Cześć, z tej strony Oliwia, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Pożar w Edenie, czyli ze scenariusza dostępnego w grze Anno 1800. Jak możesz zauważyć, nasza zapora już prawie stoi, prawie cała. Jeszcze został nam trzeci etap. Nie mamy jeszcze wszystkich produktów potrzebnych do tego. One się tworzą. Najważniejsze jest to, żeby dobić do 1500 mieszkańców. Tak, przede wszystkim nie wszyscy nawet mają dostęp do kościółka i przez to jest ich mniej, bo na pewno z chęcią wprowadziłoby ich się więcej. Spróbujemy zrobić po prostu drogę dla tych ludzi i może ten kościółek do nich sięgnie. Zobaczymy, czy możemy w ogóle cokolwiek zrobić. Jeszcze trzeba czekać na narzędzia. Czy produkujemy wystarczy... Właśnie, ja mogę tutaj zapauzować.
Still a long way to go.
Tak, to by był dobry pomysł. Zapauzuję narzędzia dla obrerosów po to, żeby móc upgrade'ować tutaj. W międzyczasie robimy zadanko, które rozpoczęliśmy w poprzednim odcinku. Mamy mielerz jeden, który musiał działać chyba przez 10 minut, więc zostało nam jeszcze 3 minutki. On jest gdzieś tu, tak.
Stand aside, boss. Don't get dirt.
Więc produkuje nam węgiel. Tu widzę, że możemy usunąć. A jak tam nasze ruinki? No niewiele zostało czasu, także spoko. Czy w końcu możemy coś upgrade'ować? Czemu znowu jest problem z rybami? Ja nie rozumiem tego. Jest, teraz kościółek sięga wszędzie. Super. Ale no te rybki to mnie wykończą. Tutaj też zapauzuję rybki w takim razie. Jak mamy bardzo dobrą sytuację, to ja jeszcze uruchomię. Chyba gdzieś mam ryby, tak, tutaj. Na pauzie. Dobra.
Done.
I tu jeszcze są, ale no może w końcu wystarczy. Mamy gotowe ruiny do oczyszczenia. Dobra. Teraz tego pana możemy tutaj wsadzić. I tutaj jeszcze ktoś się chowa. To możemy tutaj wstawić. I nawet jeszcze tego pana możemy tutaj. A drewno gdzieś też pasowałoby.
Tutaj jest gęsto. 70 parę. Dobra. Czy w końcu możemy upgrade'ować naszą ludność? Nie mamy w ogóle narzędzi. O co chodzi z tymi narzędziami? Drewna nie mamy. W takim razie trzeba o to zadbać, aby to drewno było. Tutaj. Powinno być ok. Czy z żelazem nie ma kłopotów? Jeszcze się wydobywa. Dobrze. Także czekamy na narzędzia, moi drodzy. Czekamy na narzędzia. A później polecam upgrade'y.
You never let me down.
O, i zadanko skończone. No i w międzyczasie ruinki kolejne.
I work here for a time. The oil never truly washes off.
I mamy deski. Spoko. Ogólnie przerwałam już całkowicie produkcję cegieł. Myślę, że produkcję desek też mogę zatrzymać po to, by robić narzędzia z tych desek, znaczy z drewna. To jest problem. I tak, i trzeba się skupić na tych produktach, które jeszcze potrzebujemy, czyli kabel i beton, bo one dosyć długo się robią.
Of course, come join us.
Ja już je dawno zaczęłam. Miedź i kauczuk. Pytanie, czy my mamy więcej niż potrzebujemy? Miedź mamy +1. Kauczuk też, więc można by było zrobić kolejną taką fabrykę. No ona niestety nie załapie się. Ja usunę te cegielnie, już chyba nie będę ich potrzebować. I szkoda, że nie mogę przenieść, ale w takim razie fabrykę postawię tutaj. Będzie lepsza sytuacja. Możemy sobie pozwolić na dwie. I jeszcze beton, czyli wapień, stalownia.
Your people are starting to get sick.
Nie, nie, tylko nie choroba. Tak mnie wszystko opóźnia w tej grze. To jest straszne. Cały czas jakieś utrudnienia. Czy mogę chociaż jakieś upgrade'y? Tak, mogę wykonać upgrade'y. Potrzebujemy tych ludzi na wyższym poziomie.
Dobra. Ja już, jak mamy 1100, rozpocznę kolejny etap. Będziemy na minusie, ale nie mogę dłużej czekać, po prostu nie mogę. I ile potrzebujemy tych kabli? 120 i betonu 120. Kabli robimy już 2 na minutę, a tego robimy tylko jednego na minutę. Także fajnie by było go tu wstawić. No, na przykład tu. Tego nie potrzebujemy. I wszystko nam się wtedy załapie. Bo pamiętajmy, że tutaj mamy wpływ na jakość środowiska minus 50 i potrzeba siły roboczej. A, więcej pracowników potrzebujemy. To nie jest takie super. No ale jakość środowiska. Niestety musimy na to zwracać uwagę, bo jest tylko plus 5, więc musi to tak zostać. Potrzebujemy więcej ludzi. Czy mogę coś z tym zrobić? Coś tam mogę.
I'm used to not having much.
A, oni nie mają wody. Da się to rozwiązać. No i tutaj będą kolejne upgrade'y, tak myślę. Zaraz, niebawem. Tu mamy coś. Tutaj już ktoś chce. No i zaczyna się. Ach, nie mamy teraz w ogóle desek.
They don't need us.
Dobra. Także poczekamy sobie chwilkę na deski, a drewno cały czas jeszcze się robi chyba. Ale zaczyna się problem. Dobra, ja mogę ten mielerz wyłączyć. Przecież on mi nie jest w tej chwili już potrzebny.
You should go sit in the shade, boss.
Tak myślę.
Lunchtime so soon?
Ponieważ węgiel mamy. Także ja bym się o to nie martwiła.
Your people are healthy again.
Dobra, no, ludzie są zdrowi. Także fajnie. Wydaje mi się, że kolejne upgrade'y byłyby możliwe. I w końcu jakoś to wygląda. Dobrze. Wystarczy. Uff. Chyba mogę w tej chwili tartak wyłączyć.
What can I do for you?
Tak? Czy on mi coś zmieni? Nie. Nie za wiele. Stalownia. Czy ja potrzebuję stali?
Wise to take time to learn the nuances.
Tu nie potrzebuję stali. Tu potrzebuję stali, więc nie mogę się tego pozbyć.
Beton potrzebny, kable potrzebne, narzędzia raczej też potrzebne są dwa razy. Więc nie wiem, jak z tym problemem sobie poradzić tak szczerze w tej chwili. Musiałabym coś wyłączyć. Chyba jedynie w momencie, kiedy uzyskam 100% któregoś produktu, to wtedy będę mogła dopiero zapauzować. Bo inaczej, no nie mogę sobie na to pozwolić. Możemy zasadzić w międzyczasie kolejne drzewa. I pasowałoby gdzieś wyciągnąć jeszcze trochę drzew. No dobra, może być i tu. Na razie nam to musi wystarczyć. Jak to wygląda? Brakuje tylko 10 sztuk betonu i wydaje mi się, że stal w takim razie mogę już wyłączyć, bo ona nam nie będzie do niczego innego potrzebna, tylko do betonu.
Stop production.
I w tej chwili tutaj idzie do góry, więc jest świetnie. I w takim razie nawet w zasadzie zaraz będzie można beton wyłączyć. I ukończymy tą zaporę. Jestem podekscytowana. Nie mogę się doczekać. Trochę to trwało. Gdzie to choróbsko znowu? Tutaj. Aha, to tak specjalnie, żeby szpital był... Nie, nawet szpital sięga. No, ten szpital ma zasięg na całe miasto. Nie spodziewałam się tego. Myślałam, że to już będzie za daleko. Kilka domów dalej już byłoby za daleko.
The people and the island suffer alike.
Dobra, to już mamy. Beton mamy, także
Your people are starting to get sick.
jedno usunę, drugie wyłączę. Teraz wygląda to super. Wszystkie ruiny mamy poczyszczone. Zapora prawie gotowa.
Your people are healthy again.
Ludzie zdrowi.
Your people are starting to get sick.
Wygląda to dobrze. Jedna tona kabli jeszcze tylko i będziemy mieli wszystko.
Has stopped.
I mamy to. Mamy już wszystko, czego nam potrzeba. Pozostało nam czekać 20 sekund. 3, 2, 1 i...
Done.
Uwaga, uwaga.
Możemy zacząć napełniać zbiornik. To jak to zrobić?
Isabel, the dam is finally complete.
Okej.
Should we fill the reservoir now?
Tak. Wow. <laughs> Ale super.
A mighty achievement, Isabel. The dam rises and our island prospers.
The people and the island suffer alike.
Like the Mezoan builders of old, you have shown that we can raise great structures without destroying our home. I believe what we have accomplished might inspire the world. We are already devising methods of electrification far more elegant than this crude giant. We will take our inventions to other shores, along with our message that no matter how overwhelming the challenge, there is always something that we can do.
These people suffer from illness so frequently.
For the decisions we make today will echo across centuries. From the small seedlings we plant now, vast forests will bloom. And that tree, which had stood on the island for centuries, is the tree that is represented by the logo of the Eden Initiative today.
No dobrze, moi drodzy, udało nam się zakończyć ten scenariusz. Wiem, że w sezonie czwartym Anno 1800 wychodzi kolejny scenariusz, więc jak tylko zakupię Season Pass, to pewnie przejdę kolejny. A tymczasem dziękuję Ci bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się przy okazji kolejnej serii. Dzięki. Cześć!